Pozdrawiamy team Enduro. Enduro Kaszanka. Yo, witam. Jesteśmy na targach w Poznaniu po prostu. Cudowne miejsce, piękne, najlepsze samochody, motocykle, choppery, ścigacze, wszystko co byście chcieli. Wchodzimy, będziemy nagrywać, będziemy patrzeć co tu jest. Zapraszam wszystkich i w ogóle Enduro Kaszanka. Idziemy na targi. Wchodzimy, dwa dwadzieścia cztery, Motor Show Poznań. Yo!
Pora umierać.
Witam po prostu na takim cudownym stanowisku tutaj. KAYO M R F, Y C F, KAYO chińskie, M R F polski, Y C F francuski, ale wszystkie motorki są naprawdę super eleganckie. A ty co?
Ja, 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 Coco Jumbo, ja, ja, ja.
Tutaj sto czterdzieści, taki model w czterosuwie. Piękny silnik, nie do zdarcia. Można na start dla dzieciaczka dwanaście, nawet dziesięć, może już nawet niektórzy zaczynali, albo jakaś dziewczyna może by chciała. Proszę Państwa, sto czterdzieści T T, ekstra modele, tu mniejsze modele. W wieku powiedzmy pięć lat, sześć lat, siedem lat, to już takie, już powoli wyrastają potem z takie, jak już ma osiem, to się przesiada na sto dwadzieścia pięć. Gokarty nawet teraz wjechały w to wszystko piękne. A teraz tutaj T cztery Racing, nowa wersja. Proszę spojrzeć, chłodzony powietrzem. Nie do zajechania, nie do zajechania silnik, proszę Państwa. Zarąbisty. Dauer mówi, że jest ekstra, cudowny i piękny. Patrz na to, patrz na to. KAYO Racing Performance, K R P. Nie ma zawiasu lepszego niż ten. Człowieku, chłopie, kurde, K T M-y wysiadają, nie? A tutaj jest teraz ekstra K pięć trzysta. Na to wszyscy się czają. To już jest chłodzone cieczą, proszę Państwa. Spójrzcie na to. Chłodzone cieczą. Tu chłodnica, cylindry, wszystko pięknie, czarne. Idealne, idealne po prostu, idealne. Po co K T M-y? K pięć trzysta Enduro. Wszyscy polecają. Enduro Kaszanka poleca.
Młody jeszcze wspominał o tamtym.
dwieście pięćdziesiąt w dwusuwie. Proszę Państwa, jeszcze nie jeździłem, jeszcze nie wiem, ale zamierzam tym też poupalać.
Sorry.
Ogólnie bardzo, bardzo fajne na pewno. I no, cena już troszeczkę jest wyższa, osiemnaście dziewięćset, ale i tak to jest połowa po prostu wszystkich K T M-ów, więc polecam, naprawdę polecam te motorki, super. W dwusuwa też sprawdzę i opowiem o tym, jak się tym jeździ, aczkolwiek jeszcze nie jeździłem, ale zamierzam i będę. I pozdrawiam. I Kaszanka na stoisku, KAYO, M R F, Y C F, yo.
Co zrobi pani Karolina?